Trzy sposoby na frustrację. Jeżeli czujesz, że narastają w tobie trudne emocje, to zamiast je tłumić, naucz się je rozbrajać. Pierwsze. Nazwij emocje, zanim wybuchniesz. Już samo nazwanie emocji spowoduje, że twój organizm dostaje sygnał, że akceptujesz pojawienie się tej emocji i organizm nie musi z nią walczyć. Drugie. Rozprosz energię ruchem. Podskocz, zatańcz albo zacznij trząść się. Dzięki temu trudne emocje mogą opuścić twoje ciało. I trzecie. Nie zastanawiaj się w takim momencie, dlaczego jestem sfrustrowana. Tylko zadaj sobie pytanie, co teraz? Moment frustracji powoduje, że twoja kora przedczołowa jest wyłączona, co oznacza, że nie będziesz logicznie myśleć. Natomiast pytając, co teraz, skupisz się na przyszłości i zaczniesz szukać rozwiązań. Frustracja nie zniknie od razu. Do tego potrzebny jest głębszy proces i odnalezienie przyczyny. Natomiast dzięki tym trzem trikom spowodujesz, że nie będzie ona miała nad tobą władzy.